Panie Grzegorzu, ja mam to pytanie, które cały czas stawiam. Dlaczego, niech pan wyjaśni, dlaczego lepiej być poddanym niż obywatelem?
No bo lepiej jest żyć w prawdzie niż w zakłamaniu. Demokracja jest podniesieniem do rangi zasady ustrojowej kłamstwa i obłudy. Gdzie jest kłamstwo? Gdzie jest obłuda? No kłamstwem jest twierdzenie czy uroszczenie takie, że to lud rządzi. Tak? No, nie rządzi, bo nie podejmuje decyzji. Jest tylko podbechtywany przez rozhuśtanie nastrojów do tego, żeby aktem wyborczym co parę lat zalegitymizować rządy tej akurat szajki, która do władzy się dorwała. No ale towarzyszy temu frazes demokratyczny. Kiedy mamy demokrację, no to właściwie dokładnie nie wiadomo, kto rządzi. Na przykładzie Polski możemy powiedzieć, że z całą pewnością nie podejmują decyzji ostatecznych ci, których nam się pokazuje w telewizorze jako prezydentów, premierów, ministrów, marszałków. To nie oni podejmują ostateczne decyzje i od czasu do czasu ta prawda wychodzi na jaw. Od czasu do czasu premier z dnia na dzień musi się wycofać z jakiejś decyzji, którą ogłosił już był poprzednio w telewizorze i wtedy staje się zupełnie jasne, że to gdzieś piętro wyżej, a może i kilka pięter nad nim podejmowane są decyzje ostateczne. Otóż to jest rzeczywistość zakłamana, oszukańcza, oparta na tej nieprawdzie i na tej niegodziwości, bo niegodziwością jest pogardliwe traktowanie mas. Nikt przecież z władców, rządców demokratycznych nie wierzy w to, że decyzje wyborcze są oparte na jakimś rozeznaniu, na jakiejś rzetelnej analizie sytuacji, plusów dodatnich, plusów ujemnych. Nie, to jest tylko rozhuśtywanie nastrojów. To nawet jest deklarowane w różnych kampaniach wyborczych. Kiwają głowami eksperci telewizyjni, no to jest kampania wyborcza, to dlatego my teraz tak. Co jest zatem ohydne w demokracji? No to właśnie ta niegodziwość i to zakłamanie. Co jest piękne w monarchii? Piękne jest to, że sprawa jest jasno postawiona.
Wiemy, kto jest nad nami, znamy go po imieniu, znamy jego twarz, znamy jego rodzinę, wiemy, skąd się wziął. Tak? Nie zostaje królem jakiś Filip z Konopi, ktoś znikąd. Monarchia moich marzeń to oczywiście monarchia dziedziczna, a nie elekcyjna, która jest takim półproduktem, półśrodkiem i jest w gruncie rzeczy właśnie również jakąś formą chaosu, na który skazuje nas ten rytm wybieralności w wypadku monarchii elekcyjnej takich dożywotnich prezesów. No.
No właśnie, w przypadku monarchii elekcyjnej tam jeszcze no, kandydaci, no to też wywodzi się z pewnej sfery.
To jeszcze był ktoś. To jeszcze był ktoś.
To jeszcze był ktoś. A dzisiaj na przykład wybory, no to jest taki plebiscyt, prawda? Ja się muszę lepiej zaprezentować, żeby się lepiej sprzedać. Przed kim się muszę zaprezentować, komu się muszę podlizać, ale komu się muszę podlizać, tak zwanemu wyborcy.
I po pierwsze mieć budżet, żeby to powielić.
I mamy takie sceny, kiedy to kandydat jeden tańczy disco polo, prawda, na scenie. Pijany Jelcyn też tańczy jakieś wygibasy. Czy wyobrażamy sobie na przykład kanclerza Metternicha? Czy wyobrażamy sobie kanclerza Bismarcka, że tańczą na jakimś podium, żeby się przypodobać jakiejś gawiedzi? No to albo Piłsudski, że tańczy gdzieś tam, prawda, na placu przed wyborami.
A no właśnie, Piłsudski. To, że pomijając krytykę tej postaci, którą moglibyśmy tutaj pewnie przeprowadzić, ogromny sentyment ma lud polski do Józefa Piłsudskiego. Czego to jest wyrazem? No jest wyrazem tego, że w każdym człowieku tkwi taka naturalna tęsknota za tym, żeby na górze był ktoś, kto te sprawy kontroluje i trzyma w ręku nasz los.
I w razie czego potrafi pogrozić urzędnikowi.
I otóż to jest tęsknota naturalna.
Tak.
Tęsknota naturalna. I monarchia odpowiada na tę tęsknotę w sposób uczciwy i nie owijający niczego w bawełnę. Natomiast demokracja odpowiada pewnym urojeniem, to znaczy funduje nam taki jakiś konkurs piękności, nie realizuje tęsknoty ludu, tej tęsknoty za wyrazistym liderem, no bo ci liderzy się zmieniają i mogą być odwoływalni i w związku z tym lud lokuje swoje marzenia i tęsknoty w rozmaitych przypadkowych postaciach jakichś królów jednodniowych. W poniedziałek lud na przykład kocha jakiegoś prezentera telewizyjnego, a we wtorek obdarza zaufaniem jakiegoś Kuronia czy Kwaśniewskiego, bo to byli liderzy w sondażach popularności przez lata minione i to jest w efekcie smutne, a dla państwa tragiczne. Bo co jest ważne dla państwa? Ważna jest ciągłość. Ważna jest ciągłość, ważne jest to, żeby państwo trwało i potrzebna jest osoba władcy, który uosabia ciągłość państwa. Potrzebna jest osoba władcy i dynastia, która tę ciągłość uobecnia i unaocznia. Oczywiście, jeśli marzę o monarchii, to nie o jakiejś cepeli, nie o jakichś podróbach żałosnych w rodzaju brytyjskiej rodziny królewskiej, która jest właśnie takim smutnym i żałosnym obrazem tego, do czego monarchię doprowadziła protestancka rewolucja przez kolejne stulecia. Marzę o czymś trwałym i prawdziwym. I oczywiście to trzeba jasno powiedzieć, że nie ma monarchii prawdziwie szlachetnej innej, jak tylko monarchia katolicka.
To jest ciekawostka właśnie a propos właśnie jeszcze tutaj pewnych mitów. Ci, którzy chwalą demokrację, mówią, a bo tutaj każdy może. A no właśnie, my chwalimy monarchię dlatego, że nie każdy może. No nie każdy może zostać królem, tylko syn króla.
Chwała Bogu.
Prawda? W monarchii dziedzicznej. I teraz nie ma takiej możliwości, że nagle ten z potopu wzięty Piegłasiewicz z Psiej Wólki zostaje władcą, prawda? Czy zostaje ministrem, nie? Bo jakbyśmy popatrzyli na ministrów dawnych władców, co znaczy minister po łacinie? Sługa. To był sługa danego władcy od tego czy tamtego. Jak się nie sprawdzał, władca go mógł w najlepszym przypadku zwolnić, prawda? A w ostatecznym skrócić o głowę, bo to był jego sługa. Dzisiaj mamy taką sytuację, w której ludzie zwani ministrami, czyli słudzy, są wożeni limuzynami, to jeszcze z obstawą, a ten konstytucyjny suweren jeździ tramwajem albo autobusem. Więc to jest pewien taki paradoks.
No to jest właśnie jeden z fałszów demokracji.
Tak, a druga sprawa to jest taka, że do pewnej roli człowiek był przygotowywany od dziecka, jak w rodzinie królewskiej.
Jeden z oczywistych fałszów demokracji. Od pokoleń. Od pokoleń.
Od pokoleń, ale ja mówię o danym pokoleniu. Małe dzieci są uczone języków obcych, bo wiadomo, dzieci się najszybciej uczą języków obcych, prawda? Potem jest uczony tego, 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 tego. Jak ma 17-18 lat, on ma taką wiedzę państwową i w ogóle, że on bije na głowę wszystkich absolwentów akademii różnych, prawda, i współczesnych, nie? A dzisiaj przypadkowy człowiek który gdzieś tam znalazł się na odpowiednim miejscu listy partyjnej, zostaje mianowany ministrem od tego, ministrem od tamtego. Komuniści mieli poczucie humoru, bo mianowali ministrami ludzi, których nazwiska kojarzyły się z resortem. I na przykład był Adam Glazur, prawda, był Ministerstwo Budownictwa, był Leon Kłonica, minister rolnictwa i Michalkiewicz sobie kpił w piśmie Gospodarz, czyżby rząd PRL zamierzał reformować rolnictwo za pomocą Kłonicy. To kpił w 78 roku Michalkiewicz sobie w ten sposób. Więc dzisiaj tak, Lenin mówi, no kucharka może być ministrem w socjalizmie. No o to chodzi, żeby nie było. Żeby tym ministrem był człowiek kompetentny.
A no właśnie, bo jeszcze taki fałsz demokracji, że większość z nas nie zna się na polityce, bo nie chce się znać na polityce.
Wszyscy są równi.
Bo większość z nas nie interesuje się życiem publicznym, interesuje się życiem swoim i swoich najbliższych. I czy w tym jest coś złego? Nie.
Nie.
W tym nie ma niczego złego. To normalne i naturalne, że sprawy życia zbiorowego i organizacji życia zbiorowego interesują mniejszość. Mniejszość, która tak jak my tutaj właśnie popada w taką aberrację nawet na tle tych zainteresowań.
Ale proszę zauważyć, że wciąganie szerokich mas, szerokich rzesz do życia publicznego i politycznego jest cechą charakterystyczną ustrojów totalitarnych.
No właśnie.
Prawda? Bo ciekawa sprawa, ale Warren Carroll w piątym tomie Historii Chrześcijaństwa pisze, że w dawnych wiekach wojny toczyli panowie, rycerstwo i najemny żołnierz, który miał za to zapłacone, to był jego zawód.
NSDAP, mundury, werble.
A od czasów rewolucji francuskiej mamy już pobór, przymusowy pobór mas, co Napoleon jeszcze, prawda, rozbuchał. I od tamtego czasu mamy już pobór.
Aktem każdej rewolucji jest pobór do wojska.
I wojna totalna, umasowienie wojny. Kiedyś walczyli zawodowcy, prawda? Mało tego,
Walczyli, to znaczy ponosili ryzyko.
ponosili ryzyko.
Być szlachcicem, być szlachetnie urodzonym, to znaczyło ponosić to ryzyko nagłej utraty życia w nieprzyjemnych okolicznościach na skutek wypełniania obowiązku stawania konno i zbrojno na potrzebę wojenną.
Tak. Mało tego, konno i zbrojno.
I to się nie każdemu uśmiecha.
Mało tego, konno i zbrojno.
Nie każdy zatem chciał być szlachcicem.
Tak. Tak, to jest, ale to jest mało konno i zbrojno. Trzeba dodać. I na własny koszt. I na własny koszt, bo tutaj jakiś demagog powie tak, to była warstwa próżniacza, ta szlachta, tu chłop tyrał, ten pracował, a szlachcic...
Tak jest, tak jest.
Proszę Państwa, Do pospolitego ruszenia szlachcic musiał stawić się z własnym uzbrojeniem, z własnymi zapasami żywności na kilka tygodni i pocztem pachołków.
I pocztem pachołków, tak.
Czyli jak szlachcic ruszał na pospolite ruszenie, to miał przynajmniej trójkę, czwórkę służby, kilkanaście wozów, bo musiał mieć zapasowe uzbrojenie, amunicję i żywność. On się musiał sam utrzymać tutaj.
Furaż cały.
No, elitarną formacją była husaria. Koń husarski kosztował tyle, co półroczny dochód z wioski.
Tak, bo koń to nie tylko zwierzak, który się urodził i wykarmił, ale szkolenie konia, prawda, kosztowało.
Specjalnie w Inflantach była hodowla koni, które mogły udźwignąć taką masę żelastwa, bo to były wielkie konie, jak ten inflancka kobyła, prawda?
Inflancka kobyła pana Rocha Kowalskiego.
Tak,
Tak.
tak, i podbipięty, prawda?
I podbipie.
To były wielkie konie. Uzbrojenie husarza to był wydatek równy, ja mówię, koń i zbroja, równy rocznemu dochodowi z wioski. I ktoś, kto miał mniej niż 5 wsi, to nie miał szans zostać husarzem, bo po prostu by go nie było na to stać. Dlatego też mówienie o tych, że to warstwa próżniacza, że to ludzie, jakby nie ta warstwa próżniacza, to byśmy dzisiaj wszyscy mieszkający w Łodzi czy w Warszawie mieli skośne oczy i po tatarsku mówili. Bo oni by jak w masło wchodzili.
Tak, więc szlachectwo nie jako przywilej li tylko jako obowiązek. I to ciężki obowiązek.
Wielki ciężar finansowy również. Wielki ciężar finansowy, o czym się nie mówi. To się skrzętnie pomija, prawda? Że nie było tak jak dzisiaj jest cała logistyka, cała aprowizacja i tak. Miało się pieniądz i się żywność u markietanki kupowało, prawda? Czy gorzałkę, czy piwo. To nie było tak jak dzisiaj, że pod nos dostarczą gdzieś tam, prawda, jakieś służby wyspecjalizowane. Następna sprawa, która wiąże się z tym, o czym Karol pisze, że do momentu wybuchu rewolucji francuskiej wojna nie miała charakteru totalnego. W największych bitwach średniowiecza nie opłaciło się zabijać przeciwnika. To wojna stuletnia po prostu była szokiem dla arystokracji francuskiej, specjalnie bitwy pod Crécy i Agincourt, dlatego że plebejska piechota angielska zabijała rycerstwo.
Za dużo jej.
Bo
Strzałami długich angielskich łuków.
No i wyżynali do tego.
dobijali po prostu, dobijali tak zwaną mizerykordią, prawda?
Tak.
Czyli takim sztyletem o bardzo wąskim ostrzu, który dostawał się przez szczeliny w zbroi. Dlatego, że po to rycerz miał herb na tarczy, żeby inny rycerz go rozpoznał.
Tak.
Jeżeli go zwalił z konia, to brał go na słowo honoru do niewoli i on się musiał wykupić z tej niewoli, więc nie opłacało się go zabijać.
I brał wykup.
I im więcej kto pokonał rycerzy, tym z większym łupem wracał z wojny. Niezależnie od tego, czy był to rycerz polski, czy flamandzki, to oni się czuli rodziną pewną i oni się nie mordowali w rodzinie. Tam nie było w zwyczaju. Dlatego był taki wielki szok, dlatego Krzyżacy oskarżali na przykład w Konstancji Polaków o to, że się posługiwali, prawda, jakąś dziczą wschodnią, żeby mordować, prawda, szlachetnie urodzonych, bo było do czasów Grunwaldu czy tych wielkich bitew pod Crécy i Agincourt było rzeczą nie do pomyślenia, żeby jakiś człowiek z plebsu podniósł rękę na szlachetnie urodzonego, a tu jakiś w skórze niedźwiedziej ściąga jakimś bosakiem z konia, prawda, hrabiego.
I toporem tłucze.
To był szok dla Europy, to był wielki szok. To trzeba sobie uzmysłowić, jak wielki to był szok. Ale tutaj jeszcze byśmy mogli dorzucić coś takiego, czy lepiej być poddanym, czy lepiej być obywatelem. Otóż po kościołach przecież my chcemy Boga, my poddani, ludzie śpiewają. Jest mowa w Ewangelii o Królestwie Bożym, czyli Bóg jest królem. A ci sami ludzie wyjdą z kościoła i będą się opowiadali za demokracją, prawda? Więc to jest jakaś schizofrenia taka, nie? Ja słyszałem księdza, który na ambonie mówił obywatele Królestwa Bożego, takiego sformułowania użył. No w Królestwie Bożym są poddani. Nie ma obywateli Królestwa Bożego.
Wmówiono powszechnie ludowi, także i polskiemu, że relacja poddańcza uwłacza godności ludzkiej. Tak. Że być czyimś wiernym sługą to jest niegodne człowieka. Otóż prawda jest taka, że jeżeli nie wchodzimy jawnie i z rozmysłem w takie relacje, to i tak w nich tkwimy, chociaż to się może inaczej nazywa. No właśnie Polacy od 20 lat powoli obracają się wszyscy w chłopów pańszczyźnianych, tylko że dawniej chłop przywiązany był do ziemi, a teraz jest przywiązany do 5 kredytów. Ale stan wolności jest dokładnie taki sam, to znaczy bliski zeru.
I ludziom się wydaje, że jeżeli po prostu nie muszą przed nikim czapki zdejmować i nisko kłaniać, że są wolni. Tymczasem właśnie no, bard rewolucji amerykańskiej, prawda, Bob Dylan śpiewał piosenkę „Każdy musi komuś służyć”. Bardzo znaczące słowa.
Lepiej zatem służyć komuś, kto sam uznaje właściwy porządek rzeczy, a zatem uznaje, że jest Pan Bóg nad nim na niebie.
Tak, dobrowolnie uznaję.
A takim kimś musi być katolicki monarcha, niż być zdanym na łaskę i niełaskę tej hydry wielogłowej, demokratycznej, dla której nie ma nic świętego, no bo skoro wszystko może być poddane głosowaniu, to nie ma żadnych zasad stałych, prawda? Bo każda zasada może być uchylona, może być zmieniona, jeżeli poddamy ją pod głosowanie, pod jakieś referendum. No, to pięknie ujmuje kolega Maciejewski, pisarz, mówi, władza jest albo święta, albo tajna.
Skoro w demokracji nie ma świętości, no to jesteśmy skazani na władzę tajną. Władzę tajną, bo za fasadą demokracji mamy właśnie anonimowych władców, którzy pociągają za sznurki tych, którzy pokazywani nam są w telewizorze jako nasz rząd telewizyjny.
Ale o fikcji ustroju demokratycznego świadczą chociażby te przypadki referendów. Będziemy powtarzać referendum na przykład za wstąpieniem do Unii dotąd, dopóki nie zostanie przegłosowane.
Tak, jak raz nie chwyciło, to powtórzymy następne 3 razy, aż...
Tak. Tak samo, i tak samo oni chcą z aborcją robić, tam z eutanazją, z innymi rzeczami. Dotąd głosować, dopóki w końcu nie przegłosujemy.
Ale nie odwrotnie, ale nie
Tak, ale w drugą stronę, no właśnie.
A w drugą stronę już nie.
odwrotnie.
A w drugą stronę już nie. No ale tak, można urządzić referendum, jeżeli to służy salonowi, ale jeżeli by obróciło się przeciwko salonowi, dlaczego pod referendum nie podaje się takiej kwestii jak kara śmierci na przykład, nie? Gdzie olbrzymia większość, czy to Anglików, czy Polaków byłaby za karą śmierci. Dlaczego? Bo nie wolno, prawda? Świecki dogmat mamy. I teraz takie pojęcia, pewne pojęcia z języka religijnego stają się pustymi pojęciami, bo nie ma monarchii. Na przykład pojęcie bojaźni Bożej. Prawda? Jeżeli ten człowiek stojący na jakimś niższym szczeblu drabiny społecznej widział, jak wielkie święto, ja już nie mówię cesarz, bo mało kto cesarza na oczy widział w stołecznym, prawda, w stołecznej katedrze, ale ten jego suweren jakiś, jak leży krzyżem, prawda, przed ołtarzem, a on zdejmuje czapkę przed jego ekonomem, to mówi, jak wielki musi być ten Bóg, skoro ten największy, ten władca leży krzyżem przed nim.
I jeszcze Franciszek Józef, cesarz Austrii, król Węgier i najwyższy pan z doczesnych panów, także i poddanych Polaków w Galicji. Franciszek Józef co roku na Wielkanoc umywał stopy swoich wytypowanych do tego obrzędu poddanych, czym powtarzał, to oczywiście świetnie rozumiemy ten gest, ten akt, który wykonuje kapłan w czasie obrzędów wielkanocnych. Tego samego dokonywał cesarz monarchii katolickiej.
Tak, ale to jest gest.
Uznając tym gestem, dając tym gestem wyraz uznania tej hierarchii, w której jest coś ponad nim.
Ale oczywiście, no przecież królowa Anna Austriacka chodziła do Wincentego a Paulo, prawda, i on jej tam przedstawiał jakichś galerników, które umywała nogi, prawda, też, no i to pewne rzeczy lud obserwował i widział, że tak musi być, skoro ten tak robi, nie?
Ponad nim.
Przykład idzie z góry. Przykład idzie z góry. Więc dzisiaj przykładów nie ma.
No, ponieważ w demokracji Surowo zakazane jest odwoływanie się do przykazań, powoływanie się na najwyższy autorytet boski reprezentowany przez Kościół katolicki na ziemi, to jest surowo zakazane. No to też właśnie powstają rozmaite świeckie religie i zespoły świeckich przesądów i przykazań, które zastępują dekalog. W demokracji zbawiony będzie ten, kto wyznaje religię tolerancji i sortuje śmieci.
I płaci podatki.
To
I potulnie płaci podatki. Tak.